Raz, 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 dwa, trzy, raz, dwa, trzy, osiem. Jak mnie słychać, jak mnie widać? W końcu mam trochę wolnego czasu. To sobie usiadłem, myślę, coś nagram, bo dawno mnie nie widzieliście. Witam Was serdecznie z tej strony Socjo. Słuchajcie, mam dla Was taką dzisiaj historię, bo dzisiaj dużo osób korzysta z różnych takich portali randkowych, jakichś sposobów na to, żeby poznać tą drugą osobę, może pójść na jakąś randkę. Więc ja też, żeby nie być dłużny tej całej takiej psychologicznej, zbiorowej psychozie, że z racji tego, że mam konto na Facebooku, to chyba niektórzy o tym wiedzą, którzy mnie znają. Są różne grupy takie, które nazywają się na przykład tam spotkajmy się samotni po 30, po 40, tam single. Więc czasem pojawiają się różne takie posty osób, które są uczestnikami takiej grupy tematycznej. I kobitka, patrzę, przeglądam posty, patrzę, kobitka umieściła taki wpis ze swoim zdjęciem, kot siedzi jej na ramieniu i napisała coś takiego w stylu: kto chętnie się ze mną pozna, kto pozna starszą kocią mamę. Taka kobitka, spojrzałam na nią, całkiem fajna, popatrzę, koło chyba tak już po 30, trochę nie starsza ode mnie, ale że nie dyskredytuję takich osób, które nie są starsze, powiedzmy ode mnie więcej jak 10 lat, więc pomyślałem sobie, a napiszę do niej, to zobaczymy, co wyjdzie. Napisałem do niej wiadomość, no chętnie bym się z tobą spotkał, może porozmawiamy, umówimy się na jakąś kawę czy coś. I słuchajcie, odpisała do mnie wiadomość po jakichś tam 2-3 godzinach. Zaglądam, loguję się znów na Messenger. I to, co otrzymałem w odpowiedzi zwrotnej, kurwa, to przerosło moje wszelkie oczekiwania. To, co ludzie, kurwa, mają w głowach, to się po prostu... No ja już jestem, trochę żyję na tym świecie i powiem wam, że wiele rzeczy w życiu widziałem, słyszałem, różne ludzie odjebują numery dziwne, różne mają fantazje. Natomiast to, co otrzymałem od niej w tej wiadomości zwrotnej, to <clears throat> no, przeczytam wam może, żeby nie ominąć żadnego słowa. Hej, trzy napalone milfy szukają chętnego faceta do grupki zrzeszającej starsze napalone kobiety z jednym facetem. Na początku planujemy wirtual i zabawę na kamerkach, by później przejść do spotkań w realu. Jeśli jesteś chętny lub masz jakieś pytania, to napisz.
Powiem wam, że osłupiałem, kurwa, jak zobaczyłem tę wiadomość. Z początku zdawać by się mogło zwykły post na grupie takiej, która zrzesza osoby samotne, singli, którzy gotowi są na to, żeby poznać drugą osobę, gdzieś spotkać się, umówić się na jakąś randkę. Tutaj kobitka, która pokazywała się, że jest starszą kocią mamą, zaprasza mnie na spotkanie, na którym mielibyśmy uprawiać grupowy, kurwa, seks. Ja się zastanowiłem, kurwa, jakby to wyglądało, nie? Ona z tymi kotami tam by przyszła, co by te koty robiły? Przyglądałyby się nam, jakbyśmy się tam zabawiali tam we czwórkę, w trójkę. I czy one by, kurwa, po nas skakały, te koty? No bo jakie miałyby odgrywać rolę, skoro to jest kocia mama? Ale no, za chwilę pomyślałem sobie, kurwa, ale zaraz, przecież ja jestem tylko zwykłym Włochem, który wychowany został w tradycjonalnych wartościach i pomyślałem sobie, kurwa, odpisałem jej tak, chyba cię pojebało, dziewczynko, i nie mam zamiaru brać udziału w takim teatrze. Także podziękowałem jej, nie odzywałem się, no nie później już. Ale zastanowiło mnie, kurwa, przecież jak mielibyśmy się spotkać? Ja jestem człowiekiem, który chętnie poszedłby. Nie jestem znowu taki pierwszy palić się do ruchania z kobietą, której nie znam zupełnie. Moglibyśmy się umówić, powiedzmy, na jakąś randkę, kurwa, pójść na spacer. Może by mnie zapoznała ze swoimi rodzicami, ona by poznała moich rodziców, żeby to miało jakieś, kurwa, ręce i nogi, a tak od razu pójść na jakieś spotkanie z obcymi ludźmi i ruchać się, kurwa, zbawić się jakiś grupowy seks. To zupełnie nie w moim stylu, ale pomyślałem sobie, co ludzie, kurwa, mają w głowach. Jak z powodu tej samotności, która dzisiaj też tam dotyka dużej, dużej części społeczeństwa, że ludziom po prostu odpierdala, nie? To mi mówią, że ja jestem zboczony. Ja myślałem, że jestem zboczony, kurwa, ale żeby taka krzywa akcja się odjebała, to byłem zaskoczony, byłem w szoku. Po tym wszystkim trochę mnie to rozbawiło i dlatego, wiesz, pomyślałem sobie, że podzielę się z wami tą historią. Jeśli spotkaliście podobne sytuacje gdzieś w waszych tych podbojach internetowych, randkowych, na tych różnych portalach, Tinderach, Śminderach, Badoo i tak dalej, na flirtach, to jeśli spotkała was podobna sytuacja albo jeszcze lepsza, to chętnie bardzo usłyszałbym tą historię, umieśćcie to w komentarzach i cóż, to wszystko dzisiaj ode mnie. Pozdrawiam was, życzę wam dobrego dnia, a za chwilę lecę na trening. Czołem.